Dziękuję bardzo każdej osobie, która wsparła mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Krysi z kanału o książkach, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Miszkowi Remiszkowi, Jackowi Cisielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu, Elaine Elaine, Pani Wące, Marcinowi Pucowi, Tomkowi K., Tajemniczemu Panu X i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim, trzymajcie się. Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj kolejna recenzja książki, która została mi wybrana przez jednego z moich patronów. Elaine, pozdrawiam bardzo serdecznie. Wybór dość niespodziewany. Znaczy, w sumie chyba każdy do tej pory wybór był niespodziewany. Aczkolwiek to był niespodziewany wybór książki, no powiedziałbym z mojej bajki. Bo pewnie gdyby nie wybór patronów, nie czytałbym Wybornego Trupa, Chłopaka, nie, Chłopca z latawcem, czy Szeptuchy na przykład. Czy było coś jeszcze? Jeżeli tak, to skleroza. Dlatego, że książka, która została mi wybrana, jest to książka Córka Imperium. Powieść napisana przez dwójkę autorów, mianowicie Raymonda E. Feista, czy też Raymonda E. Feista, a także panią Jenny Wurts. No i powiem wam, bardzo duże, pozytywne zaskoczenie. To znaczy, to jest bardzo dobra książka. Jestem aż zaskoczony tym, że ona mi się tak podobała, jeżeli w ogóle ktoś nie wie. Raymond E. Feist jest autorem jednej z najdłuższych serii fantasy, czy też jednego z największych uniwersów fantasy, który się nazywa Riftwar Cycle. On się składa z wielu serii, jeżeli się nie mylę, z 10. I pierwszą serią w ramach tego uniwersum jest seria, która rozpoczyna się książką Adept Magii. I jest to prawdopodobnie najbardziej znana seria w tym przepastnym uniwersum. Natomiast ja, ze względu na taki, a nie inny wybór, nie zaczynam od pierwszej serii, zaczynam od drugiej serii. Druga seria, która nazywa się The Empire Trilogy i właśnie zaczyna się książką Córka Imperium. Trochę się bałem. W dużym stopniu dlatego, że jakoś tak, no, niepewnie i nieufnie patrzę na książki, które są napisane przez duety książkowe, co ja mówię, przez duety autorów, <laughs> przez duety książkowe w sumie też, albo jakieś tercety, albo w ogóle jakieś grupowe projekty. Jakoś tak, nie wiem, wydaje mi się, że jestem staroświecki w tej materii, jednak jakoś tak pewniej się czuję, kiedy widzę, że książka jest napisana przez jednego autora. Jak widzę dwójkę, to czuję taką obawę, że może jakiś element będzie gorszy, jakiś lepszy, może jakaś, wiecie, nierówność wystąpi, jak style dwójki autorów się zgrają. No sam nie wiem, jakoś tak myślę. Natomiast nic z tych rzeczy, bo Córka Imperium to jest naprawdę bardzo porządne polityczno-dworskie fantasy, które podobało mi się bardzo. Równocześnie Jest to trochę przykre, no bo dużą część książek z tego uniwersum wydawał Rebis w Polsce. I w zasadzie żadna seria nie jest do kupienia tak normalnie. Ja sam tę książkę kupiłem na Allegro za jakieś 50 zł. Natomiast podobała mi się na tyle mocno, że pewnie poszukam kolejnych tomów za jakieś tam w miarę rozsądne pieniądze. Myślę, że przede wszystkim warto zacząć od tego, czy tę serię można czytać bez znajomości pierwszej trylogii w ramach tego uniwersum. No ja jestem przykładem tego, że raczej można. To znaczy z tego, co udało mi się dowiedzieć, to jest trylogia, która dzieje się mniej więcej równolegle do trylogii pierwszej. Te dwie trylogie mają też ponoć jakichś wspólnych bohaterów. Znaczy ktoś z pierwszej trylogii pojawia się tutaj. Czy tak jest? Nie wiem. Natomiast ja niespecjalnie czułem, żebym tracił bardzo dużo. Pewnie trochę straciłem. Jasna sprawa. Wydaje mi się, że gdybym zaczął od pierwszej trylogii, to przede wszystkim świat byłby dla mnie bardziej zrozumiały. Tym niemniej sama historia wydaje mi się być jak najbardziej zrozumiała, a przynajmniej ten trzon. Jak już powiedziałem, jest to fantasy polityczne, którego zarys fabularny jest bardzo prosty. To znaczy główna bohaterka tej książki na imię ma Mara i pochodzi z rodu Akoma i poznajemy ją w momencie, kiedy ma ona wstąpić do zakonu jednej z bogiń tego świata. Natomiast proces ten zostaje przerwany, kiedy jeden ze sług tegoż rodu no go zakłóca, informując naszą bohaterkę, że jej ojciec i brat zginęli i została ona de facto głową rodu. Na taki stan rzeczy wpływ ma ród rywalizujący, będący od wielu lat wrogiem Akomy. I nasza bohaterka musi teraz wrócić, znaczy decyduje się wrócić w swoje rodzinne strony, no i spróbować wyprowadzić swój ród na prostą, co nie jest takie proste. Cóż za <laughs> dobór słów. No bo między innymi to nie jest tak, że jej życiu nie zagraża żadne niebezpieczeństwo. Wrogowie rodu ciągle chcą się jej pozbyć, pozbyć się całego rodu, więc ona jest naturalnym następnym celem. I to, że mówimy w tym przypadku o bardzo takim właśnie dworskim, politycznym fantasy, ma pewne dosyć istotne konsekwencje, które myślę w dużym stopniu zdeterminują to, czy ta książka wam się spodoba, czy też nie. Po pierwsze to, że nie jest to bardzo szybka książka. Trzeba sobie to powiedzieć. Jest to raczej fantasy powolne. Próżno tutaj szukać jakichś ogromnych, wiecie, scen bitewnych, wartkiej akcji, nie wiem, takiego bardzo widowiskowego wykorzystania magii. Magii tutaj jest bardzo mało, praktycznie jej nie ma. To nie jest ani takie dość, wiecie, takie bardzo typowe, przygodowe fantasy. Trochę tak sobie wyobrażałem tę serię pierwszą w tym uniwersum. Czy taka jest prawda? Nie wiem. Ani to nie jest jakieś bardzo, wiecie, epickie, porażające skalą, no nie wiem, epic military fantasy, jak Malazan na przykład. Jeżeli już mówimy sobie o politycznym fantasy, to to nawet nie jest tak ogromna, wielowątkowa historia jak Pieśń Lodu i Ognia, bo to jest takie naturalne porównanie. To jest historia dość kameralna. Większość czasu spędzimy tutaj w jednym miejscu.
w, no powiedzmy, rodowej posiadłości naszej bohaterki. I tutaj większość istotnych rzeczy wynika z rozmów. Bardzo często w tej książce pada takie sformułowanie, którego zapomniałem. <laughs> Zapomniałem, jak to dokładnie brzmiało. Czy to była gra rady? Rozgrywki rady? Bo trochę to jest tego typu historia. To jest taka historia trochę o rozgrywaniu pewnej gry. O ustawianiu sobie sojuszy, podkopywaniu pozycji wroga, wbijaniu sztyletów w plecy, czasami tych metaforycznych, czasami tych dosłownych. Wiecie, zawieraniu małżeństw, wykorzystywaniu innych osób, to jest tego typu książka. Tutaj historia toczy się dosyć równo, jeżeli chodzi o tempo. Ono jest konsekwentnie dość powolne. Nie mamy jakichś takich znaczących przyspieszeń, to jest dla mnie plus. To znaczy wydaje mi się, że kiedy macie takie bardzo rwane tempo, kiedy książka jest powolna i nagle przyspiesza i potem znowu zwalnia, to to przeszkadza, bo to zwolnienie jest odczuwalne. Natomiast kiedy tempo jest jednostajne, to jest coś, do czego się można przyzwyczaić i dość szybko zweryfikować, czy to jest coś dla ciebie. Wiecie, to trochę działa na tej zasadzie, że jeżeli czegoś nie macie, to nie czujecie braku tego, ale jeżeli czegoś na początku nie macie, potem to dostajecie i potem wam się to zabiera w kontekście tego szybkiego tempa, to to może przeszkadzać. Tutaj uważam, że tempo, mimo że naprawdę powolne, jest naprawdę solidne i absolutnie mi nie przeszkadzało. Być może użyłbym takiego stwierdzenia, że to jest taka trochę mniej rozwleczona trylogia Skrytobójcy, jeżeli chodzi o tempo, bo ja bardzo lubię trylogię Skrytobójcy, bardzo lubię tę serię, natomiast no, ciężko się kłócić z tym, że ona momentami jest rozwleczona. Jednym to będzie przeszkadzało bardziej, drugim mniej, mi to nie przeszkadzało jakoś specjalnie, ale ta książka wydaje się być bardziej esencjonalna. Nie jest to też jakaś bardzo długa pozycja, ona ma niecałe 400 stron, tam 300 chyba 80. I to działa, mimo że ponownie to jest taka historia, gdzie jest dużo opisów. Takiej suchej polityki nie ma może bardzo dużo, ale ona też tutaj jest. Natomiast na szczęście to nie jest tego typu politykowanie, gdzie autor albo autorka myśli, że jak wpieprzy do książki jakieś fragmenty o traktatach handlowych, o tym, że inflacja galopuje, a wieśniacy się burzą, to to zrobi jakieś wielkie wrażenie na sucho. Nie, wydaje mi się, że to jest bardzo sensownie nakreślona polityka i ona może zainteresować. Naprawdę podobała mi się główna bohaterka. To znaczy, to pewnie nie będzie postać, która trafi do moich ulubionych postaci kobiecych w historii, ale ja się trochę bałem tego, że wiecie, że to będzie taka historia, gdzie z jednej strony macie niebezpieczne realia, w jakich żyje nasza bohaterka, sytuacja jest groźna, no ale z drugiej strony przyjaźń i dobre serce wszystko naprawią. Wydaje mi się, że to jest też często problem z pisaniem postaci, nawet nie tylko kobiecych, ale generalnie no, postaci, wiecie, typu Mary Sue Garysu, czyli takich, które po pierwsze nie cierpią, nie mają problemów z sytuacją. To jest to, że ustanawia się pewne realia, buduje się świat w pewien sposób, gdzie macie dość jasne zagrożenia, a potem w ten świat wrzuca się postać, która zachowuje się kompletnie, jakby nie funkcjonowała w tym świecie. I jakiekolwiek zasady się jej nie dotyczyły. Jej nie dotyczyły. Nie, się jej nie dotyczyły. Mara nie jest taką postacią. Po pierwsze, ona jest ludzka, to jest młoda dziewczyna na początku tej historii, ale mi się bardzo podoba to, że w tej książce ewidentnie jest pokazane, że ona ma takie poczucie, że ona nie jest najważniejsza, że tutaj jednak mimo wszystko chodzi o przetrwanie rodu. I jasne, może ona chciałaby robić coś innego, może ona w ogóle nie chciałaby tutaj wracać, ale musi robić pewne rzeczy, żeby w ogóle zarówno ona, jak i ten ród mogły przeżyć. I pod tym kątem wydaje mi się, że to jest bardzo nienaiwna książka. Ten wątek jest bardzo sensownie poprowadzony i czasami widać, że jej decyzje no, są dla niej przykre, znaczy mają dość przykre konsekwencje dla niej osobiście, ale jeżeli chodzi o większą sprawę, to mają sens, jak najbardziej. Dlatego myślę, że ona jako główna bohaterka w tej książce działa. Można jej dość łatwo kibicować. Może to nie jest taka postać, która tryska charyzmą na prawo i lewo, ale wydaje mi się, że też zauważalny jest jej rozwój. I wydaje mi się, że to jest coś, co będzie konsekwentnie prowadzone w kolejnych tomach, gdzie ona stanie się jeszcze no właśnie lepszym graczem, bo wydaje mi się, że to jest najlepsze określenie, że ona staje się graczem. Z takiej, wiecie, młodej, może nie naiwnej, ale niedoświadczonej dziewczyny, ona się staje kimś, z kim trzeba się liczyć. I to jest zawsze niesamowicie przyjemne, kiedy się obcuje z jakąś książką, gdzie widzicie bohatera, który jest na początku słaby w czymś, ale po wycierpieniu swojego on się w tym czymś robi lepszy. Mara taka się robi. Dla mnie w ogóle niesamowite jest to, że ta książka, nie wiem jak seria, ale zakładam, że nie będzie jakichś wielkich różnic. Ja sobie poczytałem trochę o kolejnych tomach, to chyba nie jest tak, że mamy tutaj jakiś wielki spadek formy, jeżeli w ogóle jakikolwiek. Ta seria ma prawie 40 lat. Ona ma 38 lat. Pierwszy tom wyszedł w 87 roku. I uważam, że ona się bardzo, ale to bardzo godnie zestarzała. To znaczy uważam, że w ogóle, wiecie, czytając wiele fantasy, serii fantasy z lat tam 80., 70., 90. może, macie czasami to takie wrażenie, że no, czuć, kiedy to było pisane. Natomiast uważam, że ta książka w bardzo małym stopniu właśnie taki posmak ma. Wydaje mi się, że w jakimś tam, w jakiejś recenzji albo w jakimś artykule dotyczącym tej książki, jakoś niedługo po jej premierze pojawiła się taka wzmianka, że to jest feministyczne fantasy. I uważam, że jeżeli, znaczy, trochę mam problem <laughs> z tym terminem, bo trochę nie wiem, co on znaczy. Czy to jest fantasy, które sprawia, że postacie kobiece są silne? Czasami to jest problem, jeżeli postać jest silna po prostu, bo jej płeć jest taka, a nie inna. Natomiast uważam, że jeżeli rozpatrujemy książki w ten sposób, to to jest jedno z lepszych feministycznych fantasy, jakie czytałem. Uważam, że ten progres głównej bohaterki jest jednym z najbardziej naturalnych i przyjemnych obserwacji procesów właśnie nabierania znaczenia w ramach pewnego świata, na jakie ja trafiłem, czytając fantasy przez te już kilka ładnych lat. Postacie drugoplanowe Troszkę słabiej wypadają, ale słabiej na tym poziomie, że to nie są postacie, o których będę myślał. One mają swoją rolę, te role spełniają, jest okej. Nikt mnie jakoś bardzo nie irytował. Myślę też, że jeżeli autorzy założyli sobie, że pewne postaci mają w czytelniku pewne emocje wywoływać, to to się udało. Wydaje mi się, że ta książka robi wystarczająco dobrą robotę, żebyśmy nie lubili tych, których mamy nie lubić, <laughs> lubili tych, którym kibicować mamy i nie robi tak jakoś ordynarnie. Powiedziałbym, że dla mnie mimo wszystko to nie była jakaś bardzo emocjonalna książka. Pod tym kątem nie porównywałbym jej do Robin Hobb, bo książki Robin Hobb z reguły są raczej emocjonalne. I to są takie książki, które raczej emocjonalnie mamy odbierać. Tutaj tych emocji takich, wiecie, bardzo pierwotnych, typu czyste szczęście, wielki smutek, nie miałem jakoś bardzo dużo w sobie, aczkolwiek miałem sobie ciekawość. I myślę, że w przypadku takiej książki jednak to wystarczy. Wydaje mi się, że początek może być taki bez szału, bo pierwsze kilkanaście, kilkadziesiąt stron to jest trochę taki fragment pisany ekspozycją, gdzie tłumaczy ci się bardzo bezpośrednio pewne rzeczy. Być może, gdyby tego nie było, to ja bym tej książki nie zrozumiał w tak dużym stopniu, jakim wydaje mi się przynajmniej zrozumiałem. Ale no, początek jest taki, że to nie jest subtelna ekspozycja. Tym niemniej, wydaje mi się, że pod pewnym kątem to można wybaczyć, bo ja uważam, że świat przedstawiony jest fascynujący. I to jest fantastyczny świat. Ponownie poprawcie mnie, jeżeli ja się mylę, bo mogę się <laughs> mylić jak najbardziej. Z tego, co rozumiem, w Rift War Cycle macie dwa światy. Jest Midkemia i ona jest taka dość chyba właśnie... Chciałem powiedzieć nasza, w tym znaczeniu, że trochę przypomina Ziemię, jest taka dość klasyczna. Natomiast akcja tej książki dzieje się w Kelewanie. I wow, uważam, że to jest kapitalny świat, bo on mi kilka rzeczy na myśl przywodził. I niektóre z nich może nie mają do końca sensu, bo w ogóle moje pierwsze skojarzenie, nie mam pojęcia dlaczego, jeżeli chodzi o ogólny klimat, to było Might and Magic 6, The Mandate of Heaven i trochę nie wiem czemu. Ciężko mi to wytłumaczyć. Natomiast wydaje mi się, że gdybym miał szukać jakiegoś takiego bardziej mającego pewne podłoże, nie bazującego na moich odczuciach porównania, to powiedziałbym, że to jest świat, który jest lekko azjatycki, ale tak subtelnie azjatycki. To znaczy, to nie jest, no nie wiem, to nie są zapiski stali, gdzie macie ewidentnie Japonię po prostu. I to nie ma wątpliwości, że to jest Japonia. I to też nie jest coś takiego jak na przykład, no nie wiem, w Wojnie Makowej, gdzie jeżeli macie pewien kontekst historyczny, to są ewidentnie Chiny i Japonia. Tutaj macie takie elementy, które wydają się być azjatyckie. W ogóle cały ton tej książki jest taki dość mocno oficjalny i wydaje mi się, że to jest coś, co się też trochę kojarzy z Azją, a czy z Azją, z Japonią. Takie bardzo oficjalne odnoszenie się do siebie.
Co też pasuje, wydaje mi się, do tej historii, bo to jest jedna z tych historii, gdzie wiecie, bohaterowie mogą mówić sobie piękne rzeczy w twarz, bardzo właśnie tak oficjalnie, z kulturą, a jak się odwrócą do siebie plecami, to tutaj jakiś skrytobójca skoczy, tutaj jakieś knucie. To jest taka historia. Więc on jest troszkę japoński, ten świat. I ta taka lekka azjatyckość jest połączona z czymś, co mi trochę na myśl przywodziło Morrowinda. To znaczy, macie na przykład wątek ogromnej mrówkopodobnej rasy, która się nazywa Choya. Nie, może to też nie ma jakoś bardzo dużo sensu, ale niektóre elementy tego świata, nad którym się nie skupiamy aż tak bardzo i to jest trochę przykre, bo to jest mimo wszystko polityczne fantasy, takie właśnie o rozgrywkach dworskich i to nam, wiecie, nie pozwala tego porzucić i po prostu wyruszyć w świat, obserwować te różne dziwy, ale trochę się czułem, jakbym trafił na jakąś plantację w Morrowindzie momentami i to wszystko tworzy bardzo ciekawą mieszankę. Bardzo mi się ten świat podoba. Spodziewałem się, że to będzie bardzo klasyczne fantasy, że to będzie właśnie takie, wiecie, quasi średniowieczne, rycerze, damy, a nie. Nie jest tak. Jak już powiedziałem, nie czułem tego, że to było pisane przez duet autorów. I akurat w moich ustach to jest komplement. Wydaje mi się, gdybym czuł, to raczej używałbym tego stwierdzenia jako zarzutu do tych książek. Nie czułem, że nie wiem, jakiś element mocno odstaje, czy mocno nie pasuje, nic z tych rzeczy. I ponownie wydaje mi się, że jakaś taka subtelność, taka wiecie, nieeksplozywność pewnych elementów tej książki prowadzi do tego, że gdybym miał zupełnie na ślepo, nie wiedząc, kto napisał tę książkę, powiedzieć, czy napisała to kobieta, czy mężczyzna, to pewnie powiedziałbym, że kobieta. Nie wiem, czy to zabrzmiało seksistowsko, mam nadzieję, że nie. Ale gdybym nic nie wiedział, to myślę, że taki strzał bym poczynił. No i powiem wam, jestem niesamowicie wdzięczny, że Patronite doprowadził do tego, że taką książkę przeczytałem, bo uważam, że jest bardzo dobra. Znaczy, to nie jest taka książka, której bym dał, nie wiem, 5 na 5 gwiazdek, 10 na 10, ale zrozumiałbym, gdyby ktoś dał. To znaczy, wydaje mi się, że kolejne tomy mają potencjał, gdzie tam zapewne mimo wszystko skala tego wszystkiego będzie większa. Wydaje mi się, że mimo, że to mi nie przeszkadzało i generalnie mi się całkiem podobało, to ta książka, jeżeli chodzi o tempo, była zbyt jednolita. Jednak troszkę za mało eksplozywna, żebym ja był jakiś totalnie powalony, oszołomiony tym, co widziałem. Mimo że w zasadzie wszystko, co widziałem, podobało mi się albo mi się bardzo podobało, to nie ma chyba takiego elementu, może poza światem, którego też nie widzimy aż tak dużo, który by mnie totalnie rozłożył na łopatki. Wszystko tutaj działa, moim zdaniem. Wszystko jest dobre albo bardzo dobre, ale wydaje mi się, że jedyne, czego mi brakowało w tej książce, to jest takiego elementu, o którym bym pamiętał za paręnaście tygodni, który zostałby we mnie jakoś na bardzo, bardzo długo. I nie wiem, książki Robin Hobb to mają na przykład. One mają jakieś takie mocne, emocjonalne strzały i być może kolejne tomy też to będą miały, mam nadzieję, <laughs> szczerze mówiąc. Ale ta książka jako start serii jest bardzo dobra. Jest naprawdę bardzo dobra. Też ewidentnie trzeba powiedzieć, że no to jest pierwszy tom trylogii. To nie jest tak, że to jest jedna książka i potem do niej dopisywano do już zamkniętej historii kolejne tomy. To znaczy, Duża część wątków, które zostały otworzone na początku tej książki, zostaje również w tej książce zamknięta. Równocześnie bardzo trzeba być świadomym, że to nie jest koniec historii głównej bohaterki. No i też jakby autor i autorka, autorzy dają to wyraźnie znać, bo ostatnie zdanie tej książki, też ostatnie kilka słów tej książki to jest: a rozgrywka Rady jeszcze się nie skończyła. Rozgrywka Rady, tak to się nazywało, okej. Więc ewidentnie tam się będzie działo więcej. No ale muszę wam powiedzieć, bardzo dobra książka. Bardzo mi się podobała. Były ze dwie, trzy, uważam, naprawdę bardzo dobre sceny. Powiedziałbym, że wątek pewnego małżeństwa, jego zakończenie, jeżeli ktoś czytał, to pewnie wie, o czym mówię. On mi się naprawdę podobał. Uważam, że to jest w ogóle najlepszy chyba wątek tej książki. Jego zamknięcie jest takie właśnie bardzo niejednoznaczne, może bardzo niejednoznaczne to nie do końca, ale może, myślę, budzić pewne ambiwalentne emocje. Więc koniec końców bardzo polecam. Jeżeli ktoś szuka sensownego politycznego fantasy, to to jest sensowne polityczne fantasy. Jeżeli ktoś lubi, szuka w literaturze silnych kobiecych bohaterek, ale no nie jakichś takich absurdalnie silnych na zasadzie niezasłużenie silnych, silnych z czapy, tylko takich, które przez pewne rzeczy muszą przejść, to tutaj też to znajdzie. Bardzo ciekawy świat, powolne tempo, jasne. Podobał mi się język, aczkolwiek mówię, niedużo akcji, sporo opisów, które przez ciekawy moim zdaniem świat nie wynudzają. Bardzo polecam. Pewnie gdybym miał jakąś punktową ocenę tutaj dać jakieś takie 8, może 8,5 na 10. Uważam, że super książka. I pewnie jeżeli skończę tę trylogię, a <laughs> no zakładając, że znajdę te kolejne tom w jakiejś rozsądnej cenie, no bo nie będę dawał, nie wiem, 100 zł za książkę, bez przesady, to pewnie będę miał takie poczucie, że super historia, ale z drugiej strony teraz chciałbym jakąś taką, nie wiem, przygodową, bardziej klasyczną historię w tym świecie po to, żeby go po prostu więcej zobaczyć i poznać. Bo mi się wydaje na tyle ciekawy, że chętnie po prostu zobaczyłbym więcej miejsc. Jak mówię, tutaj dużą część historii po prostu spędzamy w jednym miejscu. Co nie jest wadą, <laughs> jest specyfiką często tego typu książek, że zamiast w jaskiniach, ruinach, lasach po prostu siedzimy w domach, a bohaterowie grają ze sobą w szachy. Bardzo mi się podobało. Super książka, dzięki za polecenie. No. A w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam was gorąco i do następnego. Cześć.